Siemano, widzę w kolejnym odcineczku, dzisiaj będziemy sobie Robloxa, jak tak dawno nie było Robloxa, że to jest jakiś szok po prostu, także widzowie, ja tutaj co widzowie, no zaczynamy, no widzowie, po prostu tsunami, tak to będzie wyglądać, widzowie, że my musimy przejść do końca z tsunami, no tutaj po prostu nie możemy przegrać, widzowie, tego, pierwszy raz w to gram, nie wiem, co tu się dzieje, lecimy szybko, szybko, go, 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 także to tsunami tutaj nas nie zalało ogólnie za chwileczkę, ja to przejdę na hita, widzowie, łatwiutko, łatwiuteńko. Hello, hello. Czy dam radę jeszcze gdzieś przejść? Nie zdążę, nie zdążę. Chowamy się tutaj. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jak to leci, chłopie, co jest? Co jest, chłop? Co? To nic nie daje? Jezu, ja prawie zdedałem. Co jest, widzowie? Prawie się utopiłem. O, to za wielka fala była, może. Dobra, da się to przeskoczyć, widzowie. My musimy się chować tutaj. A ja myślałem, że to coś da ten kamyk nam. Kurde, co jest w ogóle? Zostawcie łapkę w górę, widzowie, i napiszcie komentarzyk na przykład, że wam się podobało, czy nie. Będę wam wdzięczny, ten kto nie skomentuje. Pamiętajcie, że ten kto nie komentuje, będzie miał pecha, także lepiej komentujcie. Dobra, o, tu ziomeczek z nami idzie, co ty, możemy coś zrobić? Dobra, przykampmy tutaj, widzowie. Kurczę, no mogłem iść chyba, nie? Mogłem iść chyba, widzowie. Nie wiem, musimy to uda nam się, widzowie, musimy to przejść w ogóle. Damy radę, damy radę. Kurczę, boję się, widzowie. Kurczę, nie dolecę. <laughs> Kurczę, gościówka ucieka ze mną. Nie dolecimy, nie dolecimy, nie ma szans nawet takich. Ty patrz, jak jaka fala leci, co jest ty? Co jest ty w ogóle? Trzeba lecieć szybko do następnego, do następnego. Uda się, widzę, ja muszę to przejść. <laughs> Ty, go zmiecie z planszy. A ty, nie, co to jest to risk? Ja myślałem, że to jest fala. Nie, dobra, kampię, kampię. Teraz lecimy, teraz lecimy. Teraz się uda. Łódź ratunkowa. Ej, łódkę! Halo! Halo! Kolego, weź mnie! Proszę! A, kolego, w łódkę walnij. O! Udało się, co jest? Myślałem, że już zginę. Co jest w ogóle, ty? Dolecę! O, ale fala będzie szła teraz. Dobra, udało się, widzę, udało się. Dobra. Ty, ale jestem kotem. Zepsułem to, mogłem lecieć, zdążyłbym. Ty, zdążyłbym, co jest, ty? Proszę, proszę. Dawaj.
Dawaj, stary, szybko! Patrz, koleżkę nas podwiózł! Dawaj, stary! Co jest ty? Nie gadaj! Nie gadaj, błagam! Jaka fala, co jest? Przeżyliśmy falę tą łódką! Ale koleżka nam zrobił, ty! Ale nam koleżka zrobił, widzowie! Nie no, ależ to szybko, nie? Dobra, kozacko. Ja tu płynę z nim, widzowie, ja tu płynę z nim! Ja tu już płynę z nim do końca, uda się, widzowie! Co jest, widzę, kolejna fala! Ej, dobra! Kurde, że nas koleżka w ogóle wziął, ale taka malutka fala była, także git, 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 widzowie. Dobra, udało się chyba, uda się, widzowie, damy radę, damy radę. Nice, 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 nice. Stary, no! Szybko! Co on robi? Wow! Mamy to! Mamy to, stary! Dobra, jest dobrze. Prawie się utopiłem, widzowie. Prawie się utopiłem w ogóle. Co jest ty w ogóle, nie? Ale grubo, dobra, dzięki za oglądanie, widzowie, odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek piękny, ale kurczę bele, nie? Kurczę bele, widzę, dobre to było. Ty, ale w ogóle jak nas gościówka podwiózł, ty, nie? Jednak gościówka tutaj podwiózł, widzowie. Ej, dobra, a powiecie co? Jeszcze nie kończymy tego odcineczka. Wytnij to, co zakończyłem. Jeszcze raz, widzę, próbujemy, widzę, tutaj troszeczkę dolecieć jeszcze. Teraz na samych nogach, widzowie. Bez w ogóle żadnych tych. Próbujemy, widzowie, teraz, bo byliśmy tutaj, widzowie. Próbujemy na samych nogach tutaj dolecieć, widzowie. Czy nam się uda, nie? Dobra, dam radę, widzowie, dolecieć, czy nie? Co myślicie? Kurczę! Błagam! Co jest ty? Uda się, uda się, uda się, uda się. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Ale daleko poszedłem, ale daleko mi się uda zajść, widzowie. Jak nas, widzę, fala zmietnie teraz, to będzie grubo, nie? Co jest ty? Ty, boję się, widzę, że tutaj to już będzie może być ciężko zaraz, nie? Może być ciężko, widzę, coś czuję. Poczekam chwilę, widzę, poczekajcie chwilę. Poczekam tutaj i wtedy polecę. Ty, lecimy dalej? Co jest ty? Uda się, widzowie, na nogach! Bez łódki, żadnych pomocy. Ej, boję się. Co jest ty? Ej, nie, muszę się schować, na pewno tutaj będzie. Co jest, widzowie, ty? Lecimy. Co to jest, kurczę, za reklama jakaś. Bo to mi wytnie jak coś. Dobra, kurde, lecimy, widzowie, lecimy. Uda się, uda się. Uda się, dobra. To jest w ogóle, ani jedna fala nie poleciała. Woda się skończyła im chyba, widzowie. Co jest ty w ogóle? Biegniemy, biegniemy. Ej, ty, chyba, że to, widzowie, ten. Chyba, że ja to musiał ten. Może ja to przyszedłem. Ty, poczekajcie, może to mnie... Zachowaj te przedmioty na zawsze do użyciu. Co to w ogóle? Co to jest, kurczę? Co to jest, ty? Kurde. Wymaga umieszczenia w królewskiej wieży?
Co jest ty? Gramy z nim! A co ja tu mogę robić, widzowie? Puszczać jakąś wodę, czy co? Nie mogę chyba puszczać wody. Ej, szkoda, widzowie. Dobra, widzowie, ale przeżyliśmy falę! Udało się, widzowie. Jak wam się podobało odcinek, to skomentujcie go, widzę, zostawicie łapeczkę do góry, subika. Ja będę wam bardzo wdzięczny, dziękuję wam, że oglądaliście ten filmik i widzimy się w kolejnych odcineczkach. A jutro pewnie coś wejdzie związanego ze skrzyneczkami, także zapraszam was do oglądania i widzimy się, widzowie, w następnym odcineczku. Dziękuję wam bardzo i trzymajcie się, siemaneczko.